Witajcie kochani, dzisiaj transmisja z natury, ciąg dalszy natury. Pola rzepaku bardzo dzisiaj, no końcówka w zasadzie pól rzepaku, bynajmniej u nas tutaj na naszych terenach. Przepiękny zapach i przepiękny kolor. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym. Porozmawiamy sobie o energii. My jako energia. A? Słoneczko akurat nam wyszło, bo dzisiaj pogoda jest jeszcze zmienna. Wyobraź sobie, że to jest 100% twojej energii. Nie? Twoja aura, twoje pole energetyczne, energia twojej duszy, 100%. Naukowcy amerykańscy uważają, że 20%, niech pójdzie, 20% idzie na, nazwijmy to, obsługę twojego mózgu w pracy codziennej. Pozostały jakiś procent idzie na to, żeby twoje ciało funkcjonowało. Trawienie, oddychanie, bicie serca, no to też jest potrzebna energia. Zostaje ileś tam procent. I teraz zastanów się dzisiaj, tu, w czasach transformacji, w czasach, kiedy jest to, co jest dookoła, jak ty wyglądasz ze swoją energią? Jak na dzisiaj wygląda twoje pole energetyczne? I teraz trzeba się zastanowić nad dwoma rzeczami. Na co z tej kupki ziemi, która mi tu została na dłoni, na co przeznaczasz swoją energię? Czynniki zewnętrzne i czynniki twoje własne, wewnętrzne. I teraz tak, czynniki zewnętrzne to jest to, co się dzieje dookoła. Na co marnujesz swoją energię? Czyli swój czas, energię twoich myśli, energię twoich emocji, energię... <laughs> Mam bohatera drugiego planu, ale bardzo dobrze, <laughs> niech ich jak najwięcej będzie. Energię związaną z tym, co zgodnie z taką starą teorią mówi się, na czym skupiam uwagę, to wzrasta. Więc jeżeli na czymś skupiasz swoją uwagę, obojętnie jaka to jest emocja, to to wzrasta, tak? Zasilasz daną osobę, daną sytuację, obojętnie czy to jest lęk, czy to są twoje jakieś inne myśli, wzrasta to. Nie? Czyli zabiera ci tak naprawdę energię. O, troszkę mi się rozsypało. Może tak być. Nie? Zostało jeszcze jakaś część energii. I teraz zastanów się, co takiego od środka na dzisiaj ciebie rozwala. Twoje własne myśli, twoje własne wnioski, twoje własne przemyślenia. Tutaj dorzucimy jeszcze historie związane z poprzednimi wcieleniami, które bardzo się uaktywniają teraz, ponieważ są to czasy szczególne. I myślmy o tym, że żyjąc w tych czasach szczególnych, no jeszcze 21, 22 rok taki będzie. Im szybciej z tego wyjdziesz, ja, ty, inni, tym będzie lepiej. Wyjdziesz, to znaczy będziesz bardziej świadomy, będziesz bardziej świadomie podchodził do swojego życia. Więc zobacz, z tej kupki energii, nie, Ile dajesz na to, co jest dookoła? Ile przejmujesz się różnymi innymi rzeczami? Też to zabiera twoją energię. Ile wściekasz się na to, że ktoś jeszcze czegoś nie zrozumiał? Z twojej rodziny, swoich, może twój partner, może twoje dzieci. To jest kolejna kupka energii. Ile w tobie jeszcze zostało energii? A gdzie w tym wszystkim jest energia na twoje własne, szczęśliwsze, lepsze, absolutnie lepsze życie? Bo po to tutaj jesteś. Więc dzisiaj jest odcinek o zarządzaniu własną energią w czasach transformacji, bo zdarzy się jeszcze dużo innych rzeczy ciekawszych na polu rzepaku. A wybrałam specjalnie ten kolor, dlatego że żółty kolor jest związany z kolorem twojego splotu słonecznego, czyli wolnej woli. To jest to miejsce w twoim ciele, w twoim organizmie, w twojej duszy, które mówi: ja zarządzam swoją energią. Ja. W związku z tym patrz, proszę, w dzisiejszych czasach, komu poświęcasz uwagę, komu lub czemu. Bo pamiętaj o tym, że to tak naprawdę ty mu dajesz swoją uwagę, swoją energię. I zostaje jej coraz mniej. A jak sam widzisz, przy takiej małej ilości energii, która zostaje na twoje życie, na wprowadzanie zmian w życie, no nie za bardzo te zmiany można przeprowadzić. Dlatego pozwalam sobie zarządzać swoją energią. Pozwalam sobie panować nad tym, co do mnie przychodzi i co ze mnie wychodzi. Pozwalam sobie na nowe, lepsze, szczęśliwsze życie. Nawet teraz, w tych czasach. Ba, tym bardziej w tych czasach. I kocham swój splot słoneczny. <laughs> Wszystkiego dobrego, kochani.